Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotuję dla Was przepyszne racuszki. Racuszki bardzo proste, szybkie w wykonaniu. Myślę, że nie ma łatwiejszego i tańszego deseru jak ten. Będą to placuszki delikatne, rozpływające się w ustach, soczyste, z owocem, w moim przypadku z bananem, ale możecie użyć i jabłek, i gruszek, czego tylko sobie wymarzycie. Także za chwilę zabierzemy się do roboty, a teraz Wam przypomnę tylko o tym, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, a także coś fajnego w komentarzu. No i oglądajcie film od deski do deski. Idziemy w tym roku po sto tysięcy subskrypcji, także tak działa ten algorytm, że im dłużej oglądacie, im więcej tych łapek dajecie, im więcej komentarzy, tym do większej ilości osób ten film może trafić. Tak to działa, tak jest stworzony internet, także jeżeli to nie problem, zrób to, o co Cię proszę. A teraz już chodź, zdradzę Ci przepyszny przepis. Moi drodzy, przepis na przepyszne takie racuszki, chyba najprostszy deser, jaki może tylko być. Rozpoczynamy od jogurtu. Jogurt naturalny, około trzystu gramów. Ja wszystkie proporcje napiszę Wam w opisie, a tutaj robię mniej więcej na oko. Wiem, jaka konsystencja musi być, jaką musimy uzyskać i też z tego powodu tak też czynię. Jogurt naturalny. Ważne, żeby dodać jogurt naturalny, on nada fajnej takiej delikatności naszym racuszkom. One nie będą drożdżowe, będą na proszku do pieczenia, także taka szybsza, łatwiejsza wersja. Dodałem kiedyś podobny przepis na mój kanał, jednak z jabłkiem. Teraz zrobię banany, mam akurat banany. No to fajnie, myślę, byłoby przygotować taki fajny, szybki deser, idealny dla dzieciaków, ale też i dla dorosłych przecież. Dolałem mleka półtora procentowego, może być nieco tłustsze. Do tego dwa jajka. Wącham, czy aby na pewno nie są zepsute. Szkoda by było zepsuć tutaj i jogurt, i mleko. O właśnie. Jajka już są w środku. <clears throat> No i teraz, moi drodzy, dosypujemy od razu cukier waniliowy. Jedno opakowanie. Cukier waniliowy można zrobić również samemu, to nic innego jak tylko zwykły cukier. I jak macie jakąś laskę wanilii, środek wykorzystacie do innego deseru, na przykład do kremu brûlée, to tą laskę pozostałą, co nam zostanie, do słoiczka wrzucacie, zasypujecie cukrem, jedną, dwie takie laski wanilii i zostawiacie na tak długo naprawdę jak chcecie. Im dłużej, tym lepiej, ten aromat wanilii przesiąknie do cukru i wtedy macie taki prawdziwy cukier waniliowy. Jak to w każdym deserze, nie może zabraknąć soli. Pomimo tego, że może jest to dziwne, ale sól, moi drodzy, wyciąga smaki, wyciąga słodycz, tak więc warto zawsze dodać do każdego deseru odrobinę soli. Całość za pomocą rózgi mieszam.
Teraz dosypujemy mąkę. Mąkę typ czterysta pięćdziesiąt. Najlepiej ją przesiać na zwykłym sitku. I tak jak mówiłem, sypię jej na oko. Zaraz pokażę Wam, o jaką konsystencję mi chodzi, jaką musimy uzyskać. A Wam, tak jak też wspomniałem, rozpiszę wszystko fajnie w opisie tego filmu. Także tam zajrzyjcie. Do tego około półtora łyżeczki proszku do pieczenia. Mieszamy ponownie i sprawdźmy, czy konsystencja już jest odpowiednia. Czy trzeba będzie jeszcze dosypać nieco mąki. I widzę już teraz, że tak też trzeba będzie zrobić. I o taką konsystencję, moi drodzy, chodzi. Musi być dosyć gęsta, tak żeby nie rozlewała nam się na patelni jak naleśnik. Fajnie ona wyrośnie dzięki zawartości tej mąki oraz przede wszystkim proszku do pieczenia. Takie ciacho odstawiamy dosłownie na czas przygotowania bananów, pięć minut. Ono się fajnie przegryzie, a my zabieramy się do właśnie banana. No i banany, moi drodzy, albo takie jak widzicie, albo takie jak widzicie. Czym się różnią? Te są bardziej dojrzałe, te nieco mniej. Te są bardziej słodkie, dużo słodsze nawet, z tego powodu, że banan podczas dojrzewania tej fruktozy coraz więcej wydziela. I tak naprawdę im ciemniejsze, oczywiście nie zgniłe, żebyście pamiętali, ale skóra też nie świadczy o tym, że środek jest niedobry. Też trzeba zawsze o tym pamiętać, że jak takie coś macie, no to nie wyrzucajcie, zobaczcie, jak wygląda banan w środku, na pewno jest dobry. I wtedy do deserów idealny, na przykład do chlebka bananowego, do takich racuszków, będą wprost, tak jak mówię, idealne. Ja sobie właśnie te wykorzystam, ale chciałem Wam pokazać, żebyście nie pisali, że mam stare banany. A swoją drogą przepis na chlebek bananowy również znajdziecie u mnie na kanale. Dajcie znać w sekcji komentarzy, czy też odcinacie te końcóweczki bananów. I banany kroimy w plasterki około centymetrowe. I racuszki smażymy, moi drodzy, na patelni. Patelni posmarowanej albo masłem klarowanym, albo delikatnie tylko e, olejem. E, ja jednak smażę na patelni beztłuszczowej, tak więc żadnego tłuszczu tutaj nie będę dodawał. Robimy takie placuszki. Cyk. Na takie ciasto umieszczamy po kilka kawałków banana.
I zalewamy drugą warstwą ciasta, tak żeby pokryć właśnie kawałki owoców. I tak jak mówiłem, można stosować czy to jabłuszko, czy gruszkę, czy banana. Opcji jest wiele. I oczywiście smażymy na złoto-brązowy kolor. No i placuszki, moi drodzy, są gotowe. Zobaczcie, jaki konkretny, wielki talerz mi wyszedł. Z tak małej porcji myślę, że tu spokojnie jest około czterdziestu, czterdziestu pięciu, a może i nawet pięćdziesięciu takich placuszków. Te na dole są już bardziej wystudzone. Spójrzcie, jakie są delikatne. Banan nabrał temperatury. Wszystko rozpływa się w ustach, ślinka mi już leci. Mm. Coś pysznego. Mm-hmm. Fiu, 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 tak by to mówił klasyk. I teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko zaserwować to. Można podać tak, posypać cukrem pudrem i każdy sobie bierze na talerz tyle, ile chce. A tutaj przygotuję Wam tylko taką małą porcyjkę. Troszkę cukru pudru na talerzyk. Kilka sztuk placuszków. Znowu cukier puder. Z jednej strony, tak żeby było widać ten kolor. O, przepiękny placuszków i dosłownie kilka borówek. Tak to, to, moi drodzy, wygląda, tak to się prezentuje. Koniecznie wypróbujcie ten przepis. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, że filmy w każdy wtorek, czwartek oraz sobotę. W sobotę może być trochę wcześniej, tak jak na przykład dzisiaj. Eee, zobaczymy, jak to będzie. Idziemy w tym roku po sto tysięcy subskrypcji, także mam nadzieję, że i Ty mi w tym pomożesz, zostawiając łapkę w górę, chociażby tak działa algorytm. Im więcej łapek w górę, im więcej fajnych komentarzy, subskrypcji, im dłużej oglądacie te filmy, tym do większej ilości ludzi mogę trafić. Mówię Wam to szczerze, także mam nadzieję, że to docenicie. I co? Ja składam film, za chwilę zaczynam przygotowania dla Was kolejnego przepisu. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, hej hej!